Koniec roku, czas pożegnań, już wakacji czeka brzeg. Ale zanim ruszymy w drogę, jeszcze słowo, jeszcze śpiew. Daliście nam więcej niż wiedzę, czas, cierpliwość, mądry wzrok. Każdy dzień w tej szkolnej przestrzeni był jak mały, wielki krok. Z całego serca dziękujemy za każdy uśmiech, każdy gest, za to, że jesteście z nami, choć to nie był łatwy test. Z całego serca dziś dziękujemy za wasz wysiłek, za wasz czas, za to, że wierzyliście w uczniów, gdy nie wierzył w siebie nikt z nas.
Drodzy goście, serdecznie Was witamy i na naszą uroczystość pięknie zapraszamy. Będzie śmiesznie, trochę wzruszająco, może dostaniemy owację na stojąco. Coś się dzisiaj kończy, coś się zaczyna, ale nasza grupa będzie razem się trzymać.
Dziś ostatni dzień w przedszkolu spędzimy, a we wrześniu z energią do szkoły ruszymy.
Bezpiecznie i dobrze było nam tutaj, takiego przedszkola ze świecą szukaj.
Czas do szkoły, moi drodzy, czas do szkoły. Z wami każdy dzień był dobry i wesoły. Tu zabawa i nauka się łączyły. Tu się drzwi na piękny świat nam otworzyły.
To my, przebojowe Stasiaki, to my, dziewczynki i chłopaki, już wkrótce do szkoły pójdziemy. Wspaniałą przygodę zaczniemy. To my, przebojowe Stasiaki, to my, dziewczynki i chłopaki, już wkrótce do szkoły pójdziemy. Wspaniałą
Przygodę zaczniemy.
Liczymy do 10, nawet więcej. Wiemy, w którym miejscu bije nasze serce.
I na mapie też się doskonale znamy.
Na cymbałkach i trójkątach ładnie gramy.
To my, przebojowe starszaki. To my, dziewczynki i chłopaki. Już wkrótce do szkoły pójdziemy. Wspaniałą przygodę zaczniemy. To my, przebojowe starszaki. To my, dziewczynki i chłopaki. Już wkrótce do szkoły pójdziemy. Wspaniałą przygodę zaczniemy.
Tam już na nas, moi drodzy, czeka szkoła. Szkolne progi zapraszają, dzwonek woła.
Zabierzemy z sobą wiedzę i wartości. Otworzymy się na nowe możliwości. To my, przebojowe starszaki. To my, dziewczynki i chłopaki. Już wkrótce do szkoły pójdziemy. Wspaniałą przygodę zaczniemy. To my, przebojowe starszaki. To my, dziewczynki i chłopaki. Już wkrótce do szkoły pójdziemy. Wspaniałą przygodę zaczniemy.
Dziś my starszaki smutne miny mamy, wystrojeni uroczyście przedszkole żegnamy. Bo gdy do przedszkola wchodziliśmy, bardzo za mamą tęskniliśmy. Każdy z nas był malutki, a panie szybko znalazły sposób na smutki.
Nauczyliśmy się tutaj bawić zgodnie, wypowiadać swoje zdania swobodnie, spożywać kulturalnie posiłki, podrzucać wysoko piłki, śpiewać, tańczyć radośnie, co nieco o zimie, jesieni, wiośnie.
Dziś żegnamy przedszkole, czas już ruszać w świat. Plecak czeka gotowy, gotowy jestem ja. Było tutaj wesoło, tyle śmiechu i zabaw, ale szkoła nas woła, czy tam będzie plac zabaw?
Dziękujemy paniom za ciepły każdy gest, za zabawy, bajki i spacery też. Dziękujemy mamo, tato, jesteście super, hej! Idziemy do szkoły, trzymajcie za nas kciuki.
Już znamy litery, cyfry znamy też. Wiem, co to jest mapa, jak wygląda jeż. Czas pożegnać przedszkole, każdy gotów już. Bo przed nami przygoda, pierwszy dzwonek tuż.
Dziękujemy paniom za ciepły każdy gest, za zabawy, bajki i spacery też. Dziękujemy mamo, tato, jesteście super, hej! Idziemy do szkoły, trzymajcie za nas kciuki. Hej, hej! Hej, hej!
Nie zapomnijmy nigdy naszych wspólnych chwil. Każdy dzień zabawy, każdego, kto tu był. Przedszkole to był start, teraz szkoły czas. Z tornistrem na plecach rusza każdy z nas.
Dziękujemy paniom za ciepły każdy gest, za zabawy, bajki i spacery też. Dziękujemy mamo, tato, jesteście super, hej! Idziemy do szkoły, trzymajcie za nas kciuki. Hej, hej! Hej, hej! W przedszkolu dużo się działo, posłuchajcie, bo było tego niemało.
Jako maluchy wyobraźcie sobie, o rety, nie umieliśmy korzystać z toalety.
Panie dzielnie uczyły nas samodzielności.
Jak trzymać widelec, łyżkę i przyjmować gości.
Sprzątanie zabawek to nie taka trudna sztuka. Tak samo w przypadku zakładania buta. Rok później jako średniak swój adres poznałem i z przyjaciółmi z grupy więzi nawiązałem.
Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa też głośno wygłaszam.
Teraz jako starszaki umiemy już wiele, mogąc westchnąć dumni, kochani rodzice, najlepsi nasi przyjaciele. Wiemy, że mamy dość siły, by nasze marzenia się spełniły. Wystarczy trochę cierpliwości, a żyć będziemy w radości.
Teraz do szkoły pora iść, wykształcenie zdobywać. Raz będzie lepiej, raz gorzej, lecz nie warto się załamywać. Ta historia pokazać wam miała, jaka w nas ogromna przemiana nastała. Każdy z nas od malucha wyrósł na szkolnego zucha.
Uczmy się nowych rzeczy, mądrze pracujmy codziennie i pamiętajmy, że wszystkie te chwile są w naszym życiu bezcenne. Bądźmy odważni, bądźmy radośni, niech siły więcej doda nam wrzesień.
Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would follow you. Say something, I'm giving up on you. And I'm feeling so small. It was all over my head. I know nothing at all. And I stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to grow.
Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I will follow you. Say something, I'm giving up.
Dzisiaj wszyscy tu stajemy i za wszystko dziękujemy.
Dziękujemy paniom dyrektor, które są tu dzisiaj z nami i mocno przeżywają pożegnanie z pracusiami. Dziękujemy za takie wspaniałe przedszkole, o którym będziemy miło wspominać, będąc już w szkole. Pani dyrektor, żegnamy serdecznie i prosimy, by pamiętać, że pracusie były grzeczne.
Dziękujemy za wszystko naszej Pani Madzi. Zawsze o Pani pamiętać będziemy. Życzymy zdrowia i wszelkiej pomyślności.
Przesyłamy serduszka pełne wdzięczności.
Dziękujemy za naukę i wychowanie, a także za to, że
Po angielsku słówka znamy. Na gimnastyce ładnie ćwiczymy. Na religii się modlimy.
Logopedii poprawnie mówimy.
U pani Kasi ślicznie tańczymy. Dziękujemy paniom z kuchni za śniadania smaczne, zdrowe, podwieczorek.
Kolorowe i obiadki pyszne były, każdy z nas miał dużo siły.
Paniom pomocą również dziękujemy, że o porządek w przedszkolu dbają i zawsze się do nas uśmiechają.
Gdy pojawi się jakiś problem, z pomocą szybko przybiegają.
Dziękujemy wszystkim czule za te słowa dobre, miłe i cierpliwość ponad siłę. Ze swego serca wkładanie w nasze dobre wychowanie.
To ostatni nasz dzień w przedszkolu, to ostatni raz, gdy jesteśmy tu razem. Pożegnania nadszedł czas, żegnaj stare przedszkole, w oku kręci nam się łza, gdy widzimy nasze panie, które tak kochają nas. Już czas, już czas, odchodzimy, bo już szkoła wzywa nas. Tak nam smutno się rozstawać, chcielibyśmy cofnąć czas, lecz musimy pożegnać was. Już czas, już czas, odchodzimy, bo już szkoła wzywa nas. Tak nam smutno się rozstawać, chcielibyśmy cofnąć czas, lecz musimy pożegnać was.
Taki piękny dzisiaj dzień, wszystko wokół się zieleni. Dziś kończymy swe przedszkole i jesteśmy zasmuceni.
Za nasze psoty i łobuzowanie proszę nam wybaczyć, nasze drogie panie. Miło było z wami być i przedszkolnym życiem żyć.
Żegnaj przedszkole, żegnajcie kochani. W oku kręci nam się łza, bo po tylu wspólnych lat każdy wspomnień tyle ma.
Po raz ostatni zadźwięczał dzwonek, szybko minęło te parę lat. Każdy z nas pewnie łezkę uroni, zanim odejdzie w daleki świat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Gdzieś tam na ławce zostało serce, które wyryłeś Jance czy Ece. Jakiś inicjał pierwszej miłości pozostawiłeś na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Trudno się rozstać, ale już trzeba. Na pożegnanie uśmiech mi dasz. Te chwile, które tu przeżyliśmy, zostaną w sercu na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele.
Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Coś się kończy, a coś się zaczyna. Do widzenia. Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja, taki ty, może święty być. Taki ja, taki ty, może święty być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja, taki ty, może święty być. Taki ja, taki ty, może święty być. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje. Święta załoga, kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje. Święta załoga, kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja, taki ty, może święty być. Taki ja, taki ty, może święty być.